Znowu będzie o Trumpie, no bo trudno oderwać się od niego dzisiaj, kiedy właściwie wszystko w gospodarce zależy od tego, jak prezydent Stanów Zjednoczonych się zachowa, jaką politykę gospodarczą będzie prowadził. I choć może to się wydawać dla laików nudne, to do Stanów Zjednoczonych trudno nie wracać w kontekście tego, co się dzieje już nie tylko w tamtej gospodarce, ale w ogóle na świecie. Ale zacznę od cepa. Cepa, o którym wszyscy wiemy, że jest konstrukcją prostą. Dwa drągi, dzierżak i bijak, połączone rzemieniem. Dzierżaka się dzierży, bijakiem się uderza. Takie szlachetne zastosowanie cepa to oczywiście młócenie zboża. Ale poza okresem żniw przydatny jest na weselach, stypach, przy podziale majątków, bitwach o miedzę i tak dalej. Technika użycia nie jest zbyt skomplikowana, ale jak się człowiek źle zamachnie, to bijakiem może sobie uszkodzić z tyłu plecy i pośladki, a z przodu kolana i stopy. Cepem walić trzeba umieć. Cepem też nie da się zawojować świata. Nie wiem, gdzie Trump odnalazł swojego cepa. Był to być może cep bojowy, bo w anglojęzycznej Wikipedii flail to przede wszystkim broń, a nie narzędzie rolnicze. Tak czy siak do cepa wyciągniętego przez prezydenta na pewno nie było dołączonej instrukcji użytkowania. Trump wziął cep do ręki, machnął, świsnął, poczuł moc natury, duma go rozparła i na razie tyle. Cła jako cepy sprawdzały się w historii umiarkowanie. Współcześnie prawdopodobnie sprawdzą się jeszcze gorzej. No dobra, ale po kolei. Po pierwsze, wiara, że podwyższone cła zwiększą proporcjonalnie dochody budżetu USA, zakłada, że import się nie zmniejszy. Kontrahenci, ci, którzy eksportują do Stanów Zjednoczonych i ci Amerykanie, którzy sprowadzają towary z zagranicy oraz tamtejsi konsumenci, pokornie zaakceptują nowe warunki i nie zareagują. Otóż <laughs> taka wiara jest skrajnie naiwna. Po drugie, deficyt amerykańskiego handlu zagranicznego nie da się zlikwidować poprzez wzrost eksportu. Trzeba radykalnie ciąć import. A ostatnie miesiące to bardzo duży skok importu i spadek eksportu.
Bo to efekt ucieczki przed zapowiadanymi wcześniej cłami Trumpa. Skala jest ogromna. Roczny deficyt handlowy USA to około 1 bilion dolarów, czyli w przybliżeniu tyle, ile wynosi roczny PKB Polski. Prawdopodobne, wielce prawdopodobne zmniejszenie obrotów handlowych Stanów Zjednoczonych oznacza między innymi groźbę recesji. Po trzecie, kolejny element wiary w polityce Trumpa to przekonanie, że uda się radykalnie zwiększyć produkcję krajową, że inwestorzy z zagranicy zbudują fabryki w USA zamiast produkować u siebie i eksportować. Otóż <laughs> wielki wzrost produkcji antyimportowej jest możliwy, ale nawet w najbardziej optymistycznym dla Trumpa scenariuszu wymaga dużo, dużo czasu. Po czwarte, wyższe cła na pewno nie poprawią sytuacji amerykańskich gospodarstw domowych. Z całą pewnością nie poprawią jej w krótkim okresie. Trudno przypuszczać, by ceny nie wzrosły, a dochody i zatrudnienie być może będą rosły, ale na pewno wolniej niż oczekują republikanie. Po piąte, rozwój globalnych łańcuchów dostaw sprawia, że wpływ ceł na handel międzynarodowy jest dziś znacznie bardziej skomplikowany i mniej przewidywalny, ale na pewno dużo mocniejszy niż to było na przykład 50 lat temu. Po szóste, gospodarka amerykańska, wciąż najpotężniejsza, nie jest jednak już tak silna, by wygrać wojnę ze wszystkimi. Świat bez niej będzie miał sporo kłopotów. Ale USA bez kooperacji ze światem będą miały problemy znacznie większe. I wreszcie po siódme, formuły, wzory, według których trumpiści wyliczyli wysokość ceł mających rekompensować ich domniemane straty, są jasne, proste, jak cepy właśnie. Wyśmiewają je ekonomiści na całym świecie. No cóż, czekamy, idzie wiosna. Czy giełdy znów się zazielenią? Czy będziemy młócić cepami? Nie wiem. Ale jako ciekawostkę muszę Państwu powiedzieć, że kiedy szukałem zdjęcia Trumpa z cepem do tego felietonu, tak na chybił trafił, to na pierwszym miejscu wyświetliło mi się zdjęcie Putina.